Siema widzowie, dzisiaj dru cztery kolejne jedn, mecze jednej ósmej finału listopadowego turnieju, chociaż mamy już grudzień. Takie mecze w poprzednim, które że te Indie, Hiszpania i e, Urugwaj, Belgia. Musiałem przesumulować, bo mi się kończyła bateria, więc teraz hit. Anglia, Portugalia, uhuhu, ale będzie. Cristiano Ronaldo versus Wayne Rooney, Rooney i Ha- Harry Kane. Jeszcze Nani ma plaster z tego co widziałem. Dobra, jak będzie kontuzja, to go zdejmę. No to przenosimy się do meczu teraz. Rezultat do przerwy zero zero. E, była kontuzja Way, Wayne'a Rooney, Rooneya, więc nie dokończę tego meczu. Rzut karny dla Anglii, znaczy dalej, Portugalii. Czerwona kartka! Dani Rose. João Mario faulowany. O, Eder wchodzi, bohater z Euro dwa tysiące szesnaście finału. Cristiano Ronaldo i Hart. Uwaga, kto wygra? Ten pojedynek. Co? Pudło! O Jezus Maria, co tu się stało? Cristiano Ronaldo pudło w takim zero zero, więc dogrywka. jeden zero Anglia, Harry Kane! Harry Kane! Cristiano Ronaldo zrozpaczony. Bez Wayne'a Rooneya im się udało. Anglia po bramce Harry'ego Kane'a awansuje do ćwierćfinału. No, Christia... ani Cristiano Ronaldo, ani Leo Messiego nie będzie. Bo Leo Messi, przypomnę, że odpadł z Arabią. A tak a propos, to wtedy reprezentację Polski trenował Fernando Santos. Znaczy, reprezentację Portugalii trenował Fernando Santos i wygrał z nimi Euro dwa tysiące szesnaście. A natomiast Anglii był Big y, Sam, tyle że nie pamiętam y, jego nazwiska, na A jakieś. Y, no, ale on odszedł z powodu korupcji z Anglii. Dyscyplinarnie został zwolniony i ten selekcjoner pracował z Kamilem Grosickim. A teraz Kamerun, Chiny.
Uhuhu. O, Abu Bakar, on strzelił Brazylii na mundialu rok temu w Katarze. A tak a propos mundialu, to dzisiaj mija rok od meczu Polska-Francja. Jest o tej godzinie to był ten mecz. No tutaj Kamerun wyrzucił Polskę z tego mundialu, więc zobaczymy, jak teraz będzie z Chinami. Afryka-Azja starcie. jeden zero Kamerun, za U A strzelcem bramki.
W dzisiejszym meczu.
Kamerun dumny.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja. Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
jeden jeden Chiny.
Ależ pech, fatalnie! Bramka samobójcza.
Bramka samobójcza jednak. O, jakiegoś Kameruńczyka musiał się odbić.
Takie pomyłki się zdarzają. Pechowa ta interwencja.
A, od bramkarza.
Żeby się tylko nie załamał.
Tak, od bramkarza się odbiła.
I mamy wyrównanie w tym meczu. jeden jeden.
Do przerwy rezultat jeden jeden. dwa jeden Kamerun, Abu Bakar strzelcem bramki.
Samobójcza.
A nie, znowu samobójcze, kurde, mecz goli samobójczych.
Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentnie.
O kurde, znów bramkarz.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie nie wyszło.
Jezus Maria. Najpierw chiński, najpierw kameruński bramkarz, a teraz chiński bramkarz.
Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej.
Uhuhu, co tu się stało? dwa dwa!
Mamy bramkę! Wyrównują w chwili, gdy rywale spoglądali już na zegar stadionowy i odliczali minuty.
dwa dwa! Chiny odrobiły straty.
Do końca i jednocześnie kara za przedwczesne wyczekiwanie końcowego gwizdka. Jeszcze tylko pięć minut, wciąż remis.
Dwa do dwóch, taki wynik to nie.
trzy dwa!
Mają upragnione
Kamerun w ostatniej minucie strzela gola, więc jednak nie będzie dogrywki.
Piłkarskie emocje! To jest piękno futbolu! Gra się do ostatniego gwizdka! Coś niesamowitego! To fantastyczna chwila dla strzelca bramki i całej drużyny. Zwycięski gol w ostatnich sekundach meczu. Świetnie się spisał, zareagował wręcz instynktownie i chyba wygrał to spotkanie. To trafienie może im zapewnić zwycięstwo. Czekali na dogrywkę.
Kamerun awansuje do ćwierćfinału. Pokonali Polskę, a teraz pokonali Chiny. Teraz hu, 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 Francja, Kolumbia. Dwa poprze... Z Kolumbią Polska odpadła w dwa tysiące osiemnastym po, bo trzy zero przegrali i rok, i równy rok temu przegrali z Francją w jednej ósmej, więc zespoły, które wyrzuciły z Polskę z mundialu. Jeszcze sobie zapiszę grę na ważne wypadki. Znaczy na wszelkie wypadki, przepraszam. O, Dawid, bez Dawida Ospiny zagrają, bo kontuzja. Uuu, ale mają... Bez bramka... Z jednym bramkarzem zagrają Kolumbijczycy. Dobra, teraz gramy Francja-Kolumbia, no to zaczynamy. jeden zero Francja! Olivier Giroud strzelcem gola.
Nie dał szans bramkarzowi przy tym strzale. No ale trzeba jeszcze dodać, że bramkarz był dość kiepsko ustawiony.
Wyszedłem Kolumbijczykiem.
Mógł na pewno zachować się lepiej. No i popatrzmy na ujęcie z tej kamery na tę bramkę. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera.
Olivier Giroud strzelcem gola. dwa zero Francja! Znów Olivier Giroud.
Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Ależ piękne rozegranie i śliczny strzał. Brawo. Piłka leci w pole karne, przepiękna bramka. Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie. Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się idealnie.
Selekcjoner reprezentacji Kolumbii zły.
Bramkarz też musi pracować głową. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Blisko pole karne.
Do przerwy rezultat dwa do zera dla Francji. Katastrofalny mecz Kolumbii, jeszcze czerwona kartka Jamesa Rodrigueza, więc bez Cuadrado, Ospiny i, Rodri i Rodrigueza teraz muszą sobie radzić. Co za pech Kolumbii. Został im tylko Carlos Bacca. Piękna bramka Oliviera Giroud.
Cyjnie to zrobili.
Hat-trick tego zawodnika.
Fantastyczna forma strzelecka. A ta bramka to już jego trzecie trafienie. Czy na tym poprzestanie? Nie wiem jak ty, Jacku, ale ja naprawdę uwielbiam patrzeć na takie bramki. A kto nie, uderzenie w poprzeczkę, piłka odbija się i wpada do siatki. Wspaniały widok. Spójrzmy na
Piękna bramka, naprawdę bardzo piękna. Kolumbia już wraca do domu.
trzy do zera to solidna zaliczka.
No i Kolumbia traci drugiego bramkarza. No najpierw kontuzja Cuadrado, a teraz faul tego rezerwowego, Zapaty. Carlos Bacca na bramce. Sobie tak ustawię. Uj.
Ale taki gol.
No już Kolumbia definitywnie wraca do domu. Katastrofalny mecz. Antoine Griezmann strzelcem bramki. Cieszynka. Yy, a, bo on wtedy robił taką cieszynkę i zrobił taką po meczu z Niemcami w półfinale Euro dwa tysiące szesnaście.
Ale zawsze pozostaje niepewny. Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił jego.
O i tutaj błąd Jacka Laskowskiego, no bo Carlos Bacca przecież jest napastnikiem, więc jakim cudem ma bronić jedenastki? Tutaj błąd, błąd tego komentatora.
Obrona praktycznie nie istnieje. cztery do zera.
cztery zero Francja wygrywa z Kolumbią. No, Kolumbia bez bramkarzy, jeszcze Carlos Bacca na bramce, bez Jamesa Rodrigueza, bo czerwona kartka, bez Cuadrado, bo pauza. No bo Ospina, przypomnę, że Ospina kontuzja i ten drugi bramkarz zostawił, dostał czerwoną kartkę i przez to Carlos Bacca na bramce. Katastrofa jedna wielka Kolumbii, przez to wracają do domu, już koniec marzeń o, o finale.
Teraz Walia. Teraz Brazylia, Walia. No Garetha. No w sumie koledzy Garetha Bale'a W S Neymar, no bo Gareth Bale pauzuje, no to zaczynamy bez przedłużania. Rzut karny dla Walii. I żółta karta dla Dawida Luiza.
Wątpliwości. Rzut karny. Ma szczęście, że arbiter nie wyrzucił go z boiska. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Uwaga, Aaron Ramsey i Alisson Becker. Uwaga!
Nie piętnastu metrów.
Pudło!
Jeżeli pudłują z karnego, to
Ro Messi nie strzelił, Ronaldo nie strzelił i teraz Ramsey nie strzelił. Turniej jest strzelonych jedenastek po prostu. jeden zero Walia!
mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Eee,
Kapitalny strzał. Kopnął piłkę bardzo lekko, ale za to bezbłędnie i znalazła drogę do bramki. To jest Jacek cały on. Świetny gol strzelony głową. To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
trener Brazylii zły, chyba Chichi, jak ten pies Janiszowa. Eee, Ramsey Kanu strzelcem bramek, jeden z bohaterów Euro dwa tysiące szesnaście. Eee, jeden jeden Fernandinho, Fernandinho!
Brawo, brawo, brawo!
Fernandinho strzelcem bramki.
Cudowne uderzenie, tylko popatrz. O takich strzałach mówi się, że zdecydowanie z rogu bramki.
Piękna bramka.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Jest remis. Czekamy na rozwój wypadku. Joe Allen.
Przerwa, do przerwy rezultat jeden do jednego. Do przerwy rezultat jeden jeden. dwa jeden Brazylia.
Wolna sytuacja.
Filipe Luis, zawodnik z polskimi korzeniami strzelcem bramki.
Ta bramka nie powinna zaskakiwać. Musiała w końcu wpaść, biorąc pod uwagę, ile oddali strzałów i jaką mają przewagę. Rzeczywiście panują dziś na całym boisku i narzucili rywalowi swoje warunki. Wynik dwa do jednego. Jeszcze o nic. Rzut karny w takim momencie.
Rzut karny dla Brazylii w ostatniej minucie już. Koniec marzeń dla Walii.
Rzut karny i sędzia sięga po kartkę, ale szczęśliwie tym razem był po właściwej.
Douglas Costa, uwaga, proszę Państwa. Strzela! Brazylia melduje się w ćwierćfinale mojego turnieju.
No, bardzo ładnie z rzutu karnego. Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
Chociaż z tej trójki yy, Messi, Ronaldo, Neymar to jedyny z tej trójki Neymar będzie w ćwierćfinale, reszta to już pojechała do domu.
Spójrzmy na to z innego kąta.
No i Garetha Bale'a nie będzie, chociaż on nie grał w tym meczu, bo kartki, zapauzował za kartki, więc
Wynik trzy jeden nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny. Końcowy gwizdek i trzy do jednego. Tak, są ciągle w grze po tym zwycięstwie. Ale to są rozgrywki pucharowe. Ciągle muszą być skoncentrowani.
no to oto wyniki jednej ósmej finału. Chile, Holandia jeden jeden, z karnych dwa zero dla Chile, Egipt jeden zero wygrał z Kolumbią, Hiszpania trzy zero z Indiami, Belgia dwa zero z Urugwajem, Portugalia jeden, przegrała jeden zero z Anglią, Kamerun wygrał z Chinami trzy dwa, cztery zero Francja wygrała z Kolumbią, bo w Kolumbii było wielkie osłabienie. Natomiast teraz Brazylia pokonała trzy jeden Walię. Uwaga, jak to będzie? Niech... Tak się prezentują ćwierćfinały. Chile, Chile, Egipt, Hiszpania, Belgia, Anglia, Kamerun, Francja, Brazylia. Mamy dwa hity. Hiszpania, Belgia, a drugi to Francja, Brazylia. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku, więc papa widzowie, pa pa!